Siema, z tej strony Eleven. Eee, szybko dziś zacząłem, nie? Znaczy się już jestem w grze bez menu głównego, tak trochę nieswojo. Eee, od razu mówię, że może mi troszeczkę gra lagować, bo w tle mi się renderuje animacja do S C P, tego, tego serialu. Bo mogę nie zdążyć. Shit, dobra, to jest droga bez wyjścia. Tutaj byłem ostatnio. Potem się wracałem. Eee, czyli jestem w tym <laughs> samym miejscu, w którym byłem na, na początku poprzedniego odcinka. Trochę hała. Rana! Dobra. Gdzie ja polazłem wtedy? Mam kartę Omni, mam wszystko. Ludzie, mówicie do mnie, że mam nie bawić się i nie... Znaczy się w sensie nie bawić się, dobra. No, no wiecie, o co chodzi, że mam nie oglądać każdego S C P, tylko moim celem jest przejść grę. Ale powiedzcie mi, jaka byłaby z tego zabawa, gdybym nie zobaczył wszystkiego, co jest w grze? Poza tym, grę już raz przeszedłem. W sumie przechodzę drugi raz bez celu. Skoro zrobili update i dodali nowe rzeczy, no to chyba raczej powinienem właśnie zwrócić na, na te rzeczy uwagę. Zaraz, no gdzie ja idę? Tam chciałem iść. Powinienem chyba na te rzeczy właśnie zwrócić uwagę nowe, no. Bo skoro... Ja przy okazji próbuję przejść grę, jakbyście nie zauważyli. Mam papier z tego, yy, z Pocket Dimension, mam kartę, którą, z którą wejdę wszędzie, więc... Więc już prawie wszystko mam. Teraz tylko muszę znaleźć S C P zero dziewięć sześć. Kurczę, jaki on był, albo... Ten komputer, jaki on miał numer? dziewięć siedem? Bo siedem dziewięć, zero siedem dziewięć chyba. Tak, zero siedem dziewięć. Będę musiał z nim pogadać. Tylko gdzie ja go znajdę teraz? Dlatego po drodze jeszcze przy okazji, wie, wiecie, no... Oglądam sobie różne rzeczy. Eee, mm, nie lubię tego widoku. Normalnie bym tego nie widział, ale mam mgłę przesuniętą. Dobrze, że dodali te kody. Tam nie mam po co iść. Bo usłyszę tylko You're not getting out. I pierdzenie w tle. Więc to nie ma sensu.
To mi się mrugało. Ej, ja mam jakiegoś buga czy coś? Mi się ostatnio w żadnej z tych komór nie pokazuje S C P jeden siedem trzy. Dosłownie. Ni- nigdy.
Hello?
O, Dix, Dix.
Oh, God. How did he get out?
Znowu to samo.
No, no. I saw his... Get away from me.
No killa ich szybciej, bo chcę przejść.
No, not that. Not me.
Fajnie, fajnie. Ale czemu tu jest wszystko pozamykane teraz? Rozlew krwi niesamowicie realistyczny. Krzyki prawie jak szczekanie. Come on. Uff, dobra. Nie, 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 nie. Ja jak się wystraszyłem, on mnie będzie teraz gonił. Ktoś mi tam napisał, że on mnie będzie gonił przez całą grę. Faktycznie, drzwi są otwarte. Shit! A może jednak je zamknę. Mniejsza szansa, że się przedrze. Kurczę, ona potrafi otworzyć każde drzwi. Dix. Ale te i tak też zamknę. I teraz... Tam byłem. Tam był chyba ten... Doktor Plaga, czy jak mu tam było. O ty, w cholero ty. O nie, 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 nie. Ale się wdupiłem.
Okej, teraz co tu się dzieje? Coś się stało z tym gościem, ale ja żyję. Gdzie on jest? Ja tu w ogóle mam coś zrobić? O, dobra, ale... Nie jestem pewien, ale tam coś pisałem o magnesie, czyli możliwe, że ja tego S C P uwięziłem z powrotem w tym. Chociaż to w to wątpię, bo przestał mnie gonić po naciśnięciu jakiegoś guzika. I czemu tam jest gościu, który się drze? O co z tym chodzi? To ten S C P na pewno nie jest. Chyba. Na, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jestem na sto procent prawie pewny. O, tak. O nie, nie, on znowu idzie. Shit. Holy fuck. Oh fuck. Eee, siedem, dziewięć, pomóż mi jakkolwiek możesz. O cholera, on gdzieś jest. On tu jest! O, w mordę. O mordałkę. Cześć. Eee. <clears throat> Może dam radę go tak w jakiś sposób wyminąć, albo on wejdzie do tego pojemnika i się nie dostanie. Miejmy taką nadzieję. Ech, nadzieję Elevena. Może on nie wyjdzie poza te kraty. Eee. Ja i moje marzenia. Marzenia się nigdy nie spełniają. Na pewno nie mi. Debilom się nigdy marzenia nie spełniają. Brrr. Nie zdążę wejść po tych schodach. Jeszcze mam tyle sprintu, że... Shit! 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 Kurwa! Fuck. Ho, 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 jestem dobry. F pięć. Ho, ho, ho. Był tuż przy mnie, mi przestał gonić. To jest nierealistyczne, ale nie będę narzekał, bo żyję. Okej, czyli wiemy, że tutaj już nie iść. Te drzwi sobie zamknę.
Zostaje nam ta droga. I tutaj... Tam nie przejdę pewnie. Mo- mogę no clipem, ale tam na dole jest ten doktor. Kurczę, co tu robić? Zejdźmy do doktorka, zobaczymy, czy tam się da coś zrobić. To chyba był doktor. Chyba tak. Ja to ogarnę. Ja to naprawię. No pewnie widzieliście ten film z gościem, co rozwala magnetowid, bo synuś mówi, że nie. Znowu to wideo nie działa. Tak, tu jest doktor pewnie. I pewnie będzie jeszcze Whirlpool i zombie. Co ja mam z nim zrobić? Tu nie byłem. Niezbadany teren. Niespenetrowana ziemia. That's what she said. Znaczy się, no to może nie that's what she said, tylko to po prostu źle brzmi. Bullshit! You've got to be kidding me. Jaja sobie robicie. Jaja jak termos. Co to w ogóle ma być? Diksior! Mam nadzieję, że tamte drzwi są już otwarte. Ja pierdzielę, on wyciąga rękę, Jezu! Ale czemu? Dalej nie ma... Oh, fuck. Oh, shit. To co ja mam tu zrobić, skoro on, on tam idzie? On tam jest, ale... He's coming to get me! Let's get out. Okej, i co mam tutaj zrobić? Skoro nie mam żadnego przycisku, co ja mogę tutaj zrobić? No clip God, whatever. No clip czy God? God czy no clip? Czy nic, czy giniemy? No, nie straszny! Ehm. No nie, tak! God on. God mode on. No clip on. Wyjdę stąd szybko.
You are not here.
<gasps> On gada. The fuck?
Ten skubaniec gada.
I am the cure.
A jestem lekarstwem. A, wiem, czy tam mam to jakieś lekarstwo. Znalazł. Na coś. Hm. Nie chcę was sprawdzać. Ale ja tu nie mam nic innego do roboty. I have nothing to do here. Ja tam też nic nie zrobię. No, ja dosłownie nie mam co zrobić. Mogę się najwyżej wrócić, ale tutaj też nie mam nic do roboty, bo tutaj też nie ma guzików. Jak mogą guziki od windy tak po prostu sobie znikać? Ja tego nigdy nie zrozumiem. Dobra. Medic! Heal me! Uciekaj, uciekaj. Yy, muszę się temu przeciwstawić jakoś. Już na to wpadłem ostatnio. Uciekaj. Uciekaj, jest dobrze. Co ja tu mogę teraz zrobić? Eee, ten gość mnie nie ściga. Spróbuję wejść do tej komnaty jakiejś. Do pomieszczenia. No, coś mi się udaje. On mnie tak przyjdzie zastrzelić, co... So whatever. No, zostawiam krwawe ślady. Czemu on tam sam idzie? Co ja teraz mogę zrobić? Mysterious Note zero osiem to mi nie pomoże. Czy ja tu mogę coś zrobić? Czy po prostu mam mu się dać zabić? Do... Doktorku. Tak. Może muszę go zranić. Powiedzcie mi, jaki jest sens robić w grze drzwi, do których wejdziesz, nie masz wyjścia, bo nagle guziki od każdej windy sobie znikają i wszystko ci zabija. Wszystko. God damn it! Jaki jest tego sens? The fuck? Albo ja jestem taki tępy, albo ta gra jest taka dziwna. Któreś z tych? Myślicie, co ja zrobię? No clip. A, bez ukośnika. Za dużo Minecrafta. No clip. On. W sumie dawno w Minecrafta nie grałem, kurczę. Bardzo dawno.
Kaboom, bitches! Przeszedłbym pewnie tutaj. No clip off. Ja przepraszam bardzo, ale nie wiem, co tam zrobić. Musiałem to po prostu pominąć. Wybaczcie. <laughs> Znowu ty. Is it 'cause I'm cool? Nie, dobra, nie ma go. Super. Nie wiem, jak długi będzie ten odcinek, jak długo się potem będzie wrzucał. Ale never mind. Okej, mamy więcej pokoi, czyli większa szansa na przejście gry. O ciebie nie szukałem. Ale zaraz, osiem dziewięć pięć to nie jest ten czarnuch. osiem dziewięć pięć to jest... Jesteśmy blisko wyjścia. Coś tak czuję. Albo mi się tylko wydaje. Ale osiem dziewięć pięć to było coś... E... Ech, Eleven. E, tam była jakaś dziwna... Takie pomieszczenie podobne do tego. Jakieś randomowo pojawiające się napisy. To było z monitoringu jakiegoś. Eee. <laughs> Wytłumaczyłby mi to ktoś, bo tego nie za bardzo rozumiem. Stąd przyszedłem. Looks like it. Uh, damn it, damn it. Nie ma. Nie ma kaczki! Nie wierzę. Jest! Yes! Dobra. Perfect. <laughs> O nie. Będę musiał teraz do tego pokoju wrócić. No god damn it. Come on, talk to me. Come on! Why? Why you no speak? Come on, gadaj! Proszę cię, jestem tu, przebyłem taką długą drogę. Powiedz do mnie cokolwiek.
Gówno. Za karę ci zainstaluję Vistę na dysku. <clears throat> Obraziłem się na niego. Skurczybyk. Specjalnie to zrobił. On chce mnie wnerwić. Nie lubi mnie. Ja jego też nie lubię. Będę tak samo chamski jak i on. Nie ma sprawy. Mi to, mi to wisi. A jemu nie, bo nie ma co. <laughs> Słuchaj. O, po tym podobnym wejść tego potworka, co nas goni. Tfu, potworka. No, no wiecie, o co mi chodzi. Nawigator jeden mam. Ten mi jest niepotrzebny. Baterię wezmę na wszelki wypadek, bo mam radio. Cieczka. Czemu? Czemu on do mnie nie gadał nic? Ja miałem coś przełączyć w tym pokoju, tak? Ale drzwi były już otwarte, więc miałem teoretycznie z nim gadać. A może tu będzie blisko gdzieś ten pokój, to będzie nawet jeszcze lepiej. Oby mi tu nic nie wyskoczyło, bo chyba zaraz coś trafi. God damn it! Wykraczyłem. Wykrakałem. Sorry. Ja kończę, bo to się będzie wrzucać wieki, a ta gra zaczyna mi działać naprawdę na nerwy. To jest nienormalne! Dix, na razie.